I witajcie, moi drodzy, 20 którego drugiego sobotę mamy, kochani, dzisiaj Wigilię wieczorem zesłania Ducha Świętego, jutro uroczystość zesłania Ducha Świętego, a więc, kochani, tak naprawdę świętowanie, świętowanie i świętowanie, bo Duch Święty chce przyjść i wylać się na każdego z nas, na mnie i na ciebie. Jeśli jesteś spragniony, jeśli jesteś, bracie, siostro, spragniona wody żywej, to przyjdź. To przyjdź i bierz tą wodę, bo strumienie wody żywej chce nam dać sam Pan Jezus. Kto jest spragniony, niech przyjdzie do Pana Jezusa i niech pije. Niech pije. Niech rzeki wody żywej popłyną z wnętrza Chrystusa na Ciebie, bracie i siostro. I do zobaczenia za chwilę. I witam Was. Moi drodzy, dzisiaj na Wigilię Zesłania Ducha Świętego mamy bardzo bogate słowo. Jest trochę tego słowa, więc zachęcam Was do tego, byście sięgli, bo wszystkiego dzisiaj nie rozważymy, bo jest tego tak dużo. Jest 5 czytań, kochani, ale bardzo Was zachęcam do tego, byście jednak nad tym słowem się pochylili. Pierwsze czytanie będziemy mieć z Księgi Rodzaju, gdzie ludzie budują wieżę Babel, bo chcą, by ich imię było tak wysoko, jak, nie wiem, jak imię Boże. Chcą zdobyć właśnie poprzez tą budowlę sobie imię, która ma sięgać, kochani, nieba. I Bóg miesza im języki. A więc zachęcam Was do tego. Drugie czytanie <clears throat> jest czytanie z Księgi Wyjścia, gdzie Bóg wstępuje na górę Synaj, gdzie Mojżesz się modli w ogniu, w słupie ognia, tak? Więc też zachęcam. Oczywiście psalmy przepiękne, cudowne. Trzecie czytanie mamy z księgi proroka Ezechiela. Duch daje życie, kochani, to jest piękny fragment pokazujący właśnie, jak Bóg daje tchnienie, a więc ożywia i te kości, i przybierają, stają się mięśnia i tak dalej. I później na koniec tchnie w to, by ożyły swojego ducha. I powiedział on do mnie: prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha. To do Ezechiela mówił Pan Bóg. Tak powiada Pan Bóg: z czterech wiatrów przybądź duch i tchnij na tych pobitych, aby ożyli. Tchnij ducha. I wtedy prorokował Ezechiel i Pan Bóg zrobił to, o czym mówił, że tchnął na nich ducha, duch wstąpił w nich, a oni ożyli i stanęli na nogach. Wojsko bardzo, bardzo wielkie.
I czwarte czytanie, to rozważmy czwarte czytanie, czytanie z księgi proroka Joela. Tak mówi Pan: wyleję ducha mego na wszelkie ciało. Synowie wasi i córki wasze prorokować będą, starcy wasi będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia. Nawet na sługi i służebnice wyleję ducha mego w owych dniach. I uczynię znaki na niebie i na ziemi, krew i ogień i słupy dymne. Słońce zmieni się w ciemność, a księżyc w krew, gdy przyjdzie dzień pański, dzień wielki i straszny. Każdy jednak, kto wezwie imienia pańskiego, będzie zbawiony, bo na górze Syjon i w Jeruzalem będzie wybawienie, jak przepowiedział Pan, i wśród ocalałych będą ci, których wezwał Pan. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. I pytanie, kochani, mogę sobie zadać, możesz sobie ty zadać, czy wezwał cię Pan? Czy wezwał cię Pan, byś mógł być napełniony Duchem Świętym? Bóg dziś mówi do ciebie, że tak, ja chcę wylać na ciebie ducha, mego ducha. I tak dziś czytamy właśnie w tej księdze proroka Joela, gdzie ta obietnica Boża, zobaczmy, jak ona jest wielka. Tu nie ma jakichś wybranych ludzi. Wyleję ducha mego na wszelkie ciało. Sam ten początek. Nie na jakichś wybranych. Tak jak często możemy myśleć, że to te dary, te charyzmaty są tylko dla jakiejś grupy ludzi, czy jakichś księży, czy biskupów i tak dalej. Pan Bóg mówi: wyleję ducha mego na wszelkie ciało. Na wszelkie ciało. Synowie wasi i córki wasze prorokować będą. A więc na nasze dzieci wyleję ducha. Starcy wasi będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia. Na starych i na młodych, i na dzieci, na wszystkich. Nawet na sługi i służebnice wyleję ducha mego w owych dniach. Uczynię znaki na niebie i na ziemi. Bóg chce, bracie i siostro, dziś wylać Ducha Świętego, swojego ducha na mnie i na ciebie, na twoją rodzinę, na twój zakład pracy, na twoje przyjaciółki, na twoich przyjaciół, na twoją rodzinę, na twoją parafię, na twoją wspólnotę. Dziś Bóg chce wylać swojego ducha, bo to jest Jego obietnica. Wyleje ducha mego na wszelkie ciało. Ducha mego na wszelkie ciało.
I piąte czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wiemy, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary Ducha. I my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała, w nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujmy. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości, gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Duch przychodzi, Duch Boży, Duch przychodzi do naszych słabości, do naszych tych poranień, do naszych dolegliwości, naszych złych relacji, do tych miejsc, gdzie jesteśmy słabi. Tam przychodzi Duch Święty. Gdy nie umiemy się modlić, jak trzeba, to sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach. A więc, bracie i siostro, może pragniesz tego, by Duch Święty się wylał na ciebie, a nie wiesz, jak o to poprosić, jak się modlić, to poproś Ducha, który już mieszka w tobie, który już mieszka w tobie, by się wstawiał, by się wstawiał, by się przyczyniał w błaganiach, w tych naszych prośbach, by mógł się całkowicie wylać ze swoimi darami, ze swoimi charyzmatami. Prośmy o to Ducha Świętego. Gdy nie umiemy się modlić, to prośmy Ducha Świętego, by się modlił za nas, by się nam pomógł modlić. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha. Kto przenika nasze serca? Zna zamiar Ducha. Wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. I aklamacja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Kochani, my potrzebujemy właśnie tej Bożej miłości. Tak najbardziej mi się wydaje, że potrzebujemy właśnie miłości samego Boga. By w nas się rozpalił ten ogień miłości, to prośmy, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty.
I w sekwencji będziemy się dzisiaj modlić. Przybądź Duchu Święty. I moi drodzy, Ewangelia według świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Czy już Jezus został przez Ciebie uwielbiony, bracie i siostro? Czy uwielbiłeś już Jezusa? Czy uwielbiłeś Pana? Jeśli uwielbiasz Pana, jeśli Go błogosławisz, wywyższasz, to oczekuj tej obietnicy, którą On chce Ci dać. Oczekuj ducha, którego On chce wylać na Ciebie. Jeśli jesteś spragniony i wierzysz w Jezusa i uwielbiasz Go, to przyjdź do Niego, przylgnij do Niego i pij. Pij by te strumienie wody żywej wlewały się do Ciebie. Obficie, byś był obdarowany obficie. Bóg jest Bogiem pełnym obfitości. Bóg chce dla Ciebie, bracie i siostro, pełni, pełni obfitości. Pragnie, by te rzeki wody żywej popłynęły z Jego wnętrza na Ciebie, na Twój dom, na Twoją rodzinę, na te wszystkie miejsca, na Twoich bliskich. Tak jak czytaliśmy przed chwilą w księdze proroka Joela, że wszyscy, na wszystkich, na wszelkie ciało zstąpi duch. Na wszelkie ciało te strumienie rzeki wody żywej będą się wylewać. A więc uwielbiajmy Pana, uwielbiajmy Jego imię, Jego miłość, Jego wielkość, Jego obfitość, Jego miłosierdzie. Bo robi to z miłości dla mnie, dla Ciebie. Robi to dlatego, byś mógł w imię Jezusa Chrystusa być napełniony Jego mocą i miłością, Jego Duchem, którego daje mi i Ciebie, mi i Tobie, którego chce obficie wylać. I moi drodzy, I czytanie z Dziejów Apostolskich, niedzielne czytanie. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzielały i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili, czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny. I przybysze z Rzymu Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże. Zobaczmy, moi drodzy, uczniowie czekają na Ducha Świętego, czekają na tę obietnicę, którą im obiecał Pan Jezus. Czekają w wieczerniku i modlą się. I co się nagle dzieje? Trzęsienie ziemi i zostają napełnieni Duchem Świętym. Języki ognia nad każdym. Zaczynają prorokować, zaczynają mówić, uwielbiać Pana tak naprawdę w językach. Otrzymują dar języków. Duch Święty właśnie wylewa się na nich z pierwszym darem, który jest darem języków. I zaczynają modlić się, uwielbiać Pana Boga. A więc słyszymy, ci wszyscy pobożni Żydzi, którzy przebywali wtedy w Jeruzalem, słyszą, jak oni uwielbiają, jak głoszą wielkie dzieła Boże. Czytamy na końcu, jak głoszą wielkie dzieła Boże w ich językach. Taki jest Duch Święty. Tak Duch Święty działa, że nawet jak nie wiesz, co powiedzieć, to On przez ciebie będzie mówił. Nawet w takim języku, jakby tobie się nigdy nie marzyło, nie pragnęło mówić. Duch Święty może to sprawić. I kochani, jest wiele świadectw, wiele takich cudów, gdzie właśnie w ten sposób dzisiaj Duch Święty też działa. Dzisiaj Duch Święty też działa. Właśnie poprzez dar języków. Ludzie modlą się darem języków. Modlą się językami. Uwielbiają Boga. Głoszą właśnie poprzez to wielkie dzieła Boże. I tego wam też życzę, by Duch Święty stąpił jako język ognia na każdego z was. Byście mogli właśnie prorokować, byście mogli otworzyć się właśnie na ten dar, na dar języków.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają, stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swych, niech miła mu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu. Radować się w Panu. Być człowiekiem szczęśliwym, błogosławionym. To jest człowiek radosny, błogosławiony. I czytanie drugie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Postępujcie, bracia, według ducha, a nie spełniajcie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody. Także nie czyńcie tego, co chcecie, jeśli jednak pozwolicie się prowadzić duchowi, nie będziecie podlegać prawu. Jest zaś rzeczą wiadomo, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne, co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem. Ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się stosujmy. Oto Słowo Boże. Mając życie od ducha, do ducha się stosujmy. Kochani, właśnie my mamy życie od ducha i do ducha powinniśmy się stosować. A jak często jest w naszym życiu właśnie, że to ciało nami rządzi, tak? A więc te wszystkie niedobre uczynki, czyli nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, kochani, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Czyż nie tak jest, kochani? I do tego wszystkiego doprowadza nas właśnie nasz grzech. To ta nasza pożądliwość tego ciała, że my idziemy za tym, co jest, co nie pochodzi z ducha, z ducha Bożego. Często idziemy za tym, co pochodzi z naszego ducha albo, nie daj Boże, z ducha złego. Za tym idziemy. A Paweł dzisiaj nas przestrzega i mówi, co pochodzi od ducha. Owocem zaś ducha jest miłość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. Bracie, siostro, czy widzisz te cechy w swoim życiu? Które cechy widzisz? Czy te owoce ducha, czy te owoce ciała? Czy widzisz te dobre owoce, czy te złe owoce? Jak jest w moim, w twoim życiu? Warto sobie dziś zadać to pytanie do tego czytania. Czy mam w swoim życiu miłość? Czy w moim życiu panuje miłość, radość, pokój, cierpliwość? Czy jestem uprzejmy? Czy jestem dobry? Czy jestem wierny? Czy jestem łagodny? Czy jestem opanowany? Czy może rządzi mną właśnie nierząd, nieczystość, jakieś wyuzdanie, bałwochwalstwo i tak dalej, i tak dalej. Nienawiść później się z tego rodzi, a więc wszelka pycha. Mając życie od ducha, do ducha się stosujmy. Jeśli należymy do Jezusa Chrystusa, jeśli Jemu oddajemy cześć, Jemu oddajemy swoje życie, to razem z Jego śmiercią na krzyżu został zgładzony ten nasz grzech, ten grzech cielesny, ten nierząd, te pożądania, te namiętności, te wszelkie pychy. Więc stosujmy się do Ducha, którego daje nam Pan Jezus, do Ducha Bożego. I słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie, a wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiadam, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Czy chcę poznać całą prawdę? Czy chcę poznawać całą prawdę? Bo Pan Jezus poprzez to, że chce nam dać swojego ducha, ducha pocieszyciela, Parakleta, to chce, byśmy właśnie poprzez Jego działanie w naszym życiu poznali całą prawdę, byśmy byli doprowadzeni do całej prawdy. Czy ja tego chcę? Czy ty tego, bracie i siostro, chcesz?
Duch prawdy, który od Ojca pochodzi. Duch, który od Ojca pochodzi. To nie jest jakiś duch, jakiś duszek, tylko to jest Duch Boży, Duch samego Boga, samego Boga Ojca, Jezusa Chrystusa. To On zaświadczy o mnie, mówi Pan Jezus. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jesteś, bracie, siostro, od początku. Jesteś Jego synem, Jego córką. Jesteś stworzony na obraz Boży. A więc jesteś stworzony jako dobro, jesteś arcydziełem, jesteś czymś wyjątkowym. Wszystko, co Bóg stworzył, było dobre. A więc jesteś stworzony od początku. Więc Bóg cię znał przed założeniem świata. Ukształtował cię w łonie swojej matki, już przed tym ukształtowaniem znał mnie i ciebie. Już miał plan na moje i na twoje życie. Pan Jezus mówi, jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. I to też jest, kochani, przykład na to, że my często chcielibyśmy właśnie tą całą prawdę poznać już. A Pan Jezus mówi, jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Pomalutku, pomalutku Duch Święty doprowadzi nas do całej prawdy. Bardzo często właśnie jest taka pokusa, że już chcemy wiedzieć to, tak, Panie Boże, gdzie mnie posyłasz, już, już, już. A Pan Bóg ma plan na moje i na Twoje życie. Dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu, a nie my prowadźmy Ducha Świętego. To jest niesamowite, ale tak, kochani, jest często. A więc prośmy Ducha Świętego o to, byśmy mogli poznawać tą prawdę tak, jak On chce. On chce nam tyle odsłonić, ile jesteśmy w stanie to przyjąć. Tyle Bóg chce nam dać, a chce nas doprowadzić do całej prawdy, a więc wszystko chce nam odsłonić. Wszystko. Totalnie wszystko. A więc prośmy Ducha Świętego, byśmy mogli poznawać poprzez Niego, poprzez Jego działanie w nas tą całą prawdę. Tą całą prawdę, którą chce nam Pan Jezus objawić. Pamiętamy Filip, jak został ponaglony, można powiedzieć, przez anioła pańskiego, przez anioła Bożego, by wyszedł około południa na tą drogę, to nie pytał się go, co tam będzie robił i po co tam idzie i na co tam, ile tam będzie czekał. Nie, tylko poszedł. A później dalej się dowiedział, co będzie miał robić dalej, tak? Że pojedzie tam ten dworzanin, który jechał oddać cześć Bogu.
I później sprawy się toczyły już dalej. Ale nie od razu poznał całą prawdę. Nie pytał się, a po co tam mnie posyłasz, Panie Boże? A więc Duch Święty powoli będzie nam wszystko odsłaniał, aby nas doprowadzić do całej prawdy. I o to dziś prośmy Pana, o to byśmy poznali całą prawdę i doszli do tej całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy. I oznajmi wam rzeczy przyszłe. Oznajmi nam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Czyli Duch Święty to jest Duch Boży, Duch Pana Jezusa. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem wam, że z mojego weźmie i wam objawi. I tego wam, moi drodzy braty i siostry, życzę, by Duch Prawdy doprowadził was do całej prawdy. By doprowadził was do całej prawdy. Przyjmijcie te dary Ducha Świętego, otwórzcie się na Jego działanie, byście naprawdę mogli przyjąć, bo Bóg, wierzę w to, że bardzo chce obficie wylać się na każdego z was, na wasze domy, na wasze dzieci, na waszych współmałżonków, rodziców, przyjaciół, wasze wspólnoty. Na naszą wspólnotę wierzę, że się chce wylać. A więc przyjmijmy te dary Ducha Świętego. I pomódlmy się na koniec, moi drodzy, sekwencją do Ducha Świętego. Prosimy Cię, Panie, byś otworzył nasze serca, nasze uszy, nasze oczy na Twoje działanie, byśmy mogli przyjąć, Panie, Twojego Ducha, byśmy mogli przyjąć te dary, te charyzmaty, byśmy mogli, Panie, prorokować, byśmy mogli, Panie, w imię Twoje uzdrawiać, byśmy mogli w Twoje imię głosić Ewangelię, głosić dobrą nowinę. Posłaj nas, Panie, tam, gdzie nas chcesz posyłać i działaj przez nas. Niech Duch Święty z całej mocy i w pełni działa przez nas. Spraw, Panie, byśmy byli narzędziem w Twoim ręku. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, tylko cień i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Amen.
Obfitości, obfitości, obfitości i radości. Hej, do poniedziałku.